Przyznajcie się, czy tylko ja nie wiedziałam, że Polska ma pustynię? Tak, dobrze słyszycie. Prawdziwą pustynię. Po pierwsze, Polska ma jedyną pustynię w Europie Środkowej, pustynię Błędowską. To aż 32 km kwadratowe piaszczystej frajdy. Słyszeliście kiedyś o Krzywym Lesie? To taki niesamowity las w Polsce, gdzie drzewa są powyginane pod kątem 90 stopni. Zakręcone, co nie? Nikt nie wie dlaczego, ale wygląda to mega fajnie. A teraz uwaga! W Polsce znajduje się największy zamek na świecie, zamek w Malborku. Jest tak ogromny, że zmieściłoby się w nim 20 boisk piłkarskich. Wyobrażacie to sobie? A, no i Bałtyk. Nasze polskie plaże są jednymi z najpiękniejszych w Europie. Serio, idealne na letni wypad, żeby naładować baterie. I na koniec, coś, co na pewno docenicie, to właśnie Polska dała światu słowo wódka. No to siup. No i jak? Polska. Pełna niespodzianek i naprawdę warta odwiedzenia. Do zobaczenia w następnym filmiku.